Wow, i sam nie wierzę. Ledwo co ja tutaj zrobiłem, a już tutaj ludzie zaczynają przyjeżdżać i co robią koniec końców? Parkują. To jest jedyna logiczna rzecz, jaką się zaczyna, którą powinno... <laughs> Ja jeszcze nie wierzę, że tutaj jeszcze ludzie gdzieś zaczynają... O, bardzo dużo tutaj idzie. Dobra, a więc dzień dobry. Witam was w 31 odcinku trzeciego sezonu Cities: Skylines 2, gdzie buduję miasto. I w dzisiejszym odcinku zajmuję się tą okolicą. I teraz rzecz, którą teraz powiem. Zaraz po tym po odcinku zastanawiałem się, co tutaj dokładnie zrobić. I po dłuższym przemyśleniu stwierdziłem, że idealnie tutaj pasowałoby nic innego jak dzielnica taka rozrywkowa. No to więc tutaj będą wszędzie chyba postawione, zostaną tutaj w szczególności handel, żeby tutaj chodzili sobie turyści i żeby tutaj brali jakieś rozrywki, bo za bardzo tego nie ma w mieście, więc to byłoby bardzo dobre rozwiązanie. No dobra, ja już tutaj to wybuduję. Ja może, wyłączę tylko jeszcze anarchię tutaj drzew i może jeśli chodzi o energetykę, to ja tutaj specjalnie postawię sobie elektrownię geotermalną. Tak, będzie to taka zapasowa elektrownia geotermalna. I ta elektrownia geotermalna będzie coś tam wytwarzała. Dobra, teraz postawię sobie tutaj biura, ale najpierw zanim to się wybuduje, to ja jeszcze zrobię tutaj specjalizację. Dla biur mi się zdaje, że tutaj sobie wezmę finanse. Chcę, żeby tutaj były jakieś tam kwestie finansowe, bo jak tutaj mają być, jak już wspomniałem wcześniej, ma tutaj być kwestia, jak jest tutaj specjalizacja wypoczynkowa, że tutaj miałoby być, nie wiem, jakieś możliwości jakichś imprez, to chcę, aby tutaj też można było robić jakiś jeszcze biznes. Ja może tutaj jeszcze gdzieś, nie wiem, tutaj może zrobię sobie jakiś coś, nie wiem, zobaczę, czy to może jakiś malutki obiekt parkowy. Jak zrobię dobrze, park dla turystów, dobrze, będzie tutaj. I chwila, zobaczę, czy tutaj jeszcze mogę. O, i mogę sobie jeszcze zrobić przydrożną kawiarnię. Okej, będzie tutaj jeszcze przydrożna kawiarnia. I może jeszcze myślę sobie o hotelach. Właśnie, teraz to może sobie jeszcze zrobię hotele. Tutaj hotele to może bardziej... No. Taki hotel to sobie, taki budynek hotelowy. Chwila.
Takie budynki hotelowe to bardzo mocno się przydadzą. Dobrze. Tutaj postawię jeden taki budynek hotelowy. Niech mi się tutaj wszystko się to buduje. Teraz jeszcze zajmę się znowu. Tutaj niech mi się jeszcze pobudują jakieś obiekty biurowe. Jeszcze tutaj niech się budują. No. Teraz wezmę sobie to narzędzie i sobie tutaj zrobię jak na razie biura po tej stronie. Teraz sobie przygotuję szybko, żeby lepiej to wszystko działało, więc dobrze. Zrobię sobie posterunek najpierw policji. Zrobię sobie dobrze jakiś szpital, bo na pewno tutaj będzie trzeba jakiś obiekt szpitalny. Bo mieszkańcy, mimo że tutaj nie będzie, będzie strasznie mało mieszkańców, ale i tak ktoś może będzie potrzebował tutaj jakiejś specjalnej usługi. Musi być jeszcze straż pożarna. Dobrze, więc tutaj zrobimy jeszcze budynek straży pożarnej. O! Więc już to mam zabezpieczone. Może jeszcze sobie postawię jakąś bibliotekę. Właśnie, biblioteka. I budynek biblioteki będzie gdzieś. I może teraz jeszcze postawię sobie jakieś budynki unikatowe. Bo kilka tych mam. Do takiego myślę. Ratusz miejski. O, w idealnym miejscu. Pomyślmy, tutaj zrobić ratusz miejski. Wolałbym w Starym Mieście. Bo w Starym Mieście powinien być z reguły ratusz. Gdzie mam to Stare Miasto? Tu mam Stare Miasto. Przykro, że w Starym Mieście nie pomyślałem o wybudowaniu, ale chwila. No, w tym obszarze mogę sobie zrobić ratusz miejski. No to natychmiast już to przygotuję się natychmiast do tej budowy. Natychmiast tutaj postawię sobie ratusz. Myślałem, że co chwilę coś się tu rozwali. Dobra, tutaj. I gdzie ten budynek unikatowy ratusz miejski? O, tu jest, będzie ratusz. Wokół ratusza będzie ulica. A, tutaj trzeba szybko wyburzę i coś myślę, żeby przy tym ratuszu coś zrobić. Dobrze, jak na razie stąd dotąd będzie poprowadzone i jeszcze będzie, o, coś takiego i dobra, coś takiego. Wiem, że to raczej nie będzie coś w rodzaju urzędu w Szczecinie i za nim będą coś w rodzaju Jasne Błonia, ale jak na razie tak będzie wyglądać. Jeszcze tutaj tą wodę.
Dziwne, że tutaj na przykład nic nie narzekali na wodę. Teraz zaczną narzekać. Energia już jest, więc... O! A tutaj to sobie, jeżeli chodzi o tą budynek, to raczej tutaj wszędzie zrobię sobie sklepy. Przy tym placu. Zobaczę jeszcze na zasięg. A! Ja zaraz w międzyczasie, jak to już się powoli to buduje. To będzie naprawdę bardzo ciekawe wyglądać. No to sobie jeszcze przygotuję może jakieś kolejne hotele. Nie górską chatę, hotele no nie. Hotel konferencyjny. Hotel taki konferencyjny. Tu w szczególności musi być dużo biznesu. Więc natychmiast tutaj sobie szybko to rozwiążę. Jak tu i tutaj chyba będą postawione jakieś miejsca pod biznes, to chyba powinno być tutaj dobrze. I tutaj jeszcze zrobię sobie kolejne jakieś sklepy. A tu chyba mi się zdaje, że zrobi się jakiś, nie wiem, park. No, tutaj zaplanuję sobie park. Więc dobrze. Szybko zrobię sobie kwestię... A, park miejski. Główną bramę parkową zrobię tutaj i zaraz obok... A, zapomniałem, że trzeba tutaj jeszcze tą wyznaczyć tutaj szybko ten zasięg, więc dobrze, biorę to urządzenie i szybko tutaj jak na razie zaznaczam, że to będzie cały obszar taki parkowy. I przy urządzeniach to... Kiedy chcesz jedną rzecz zrobić, to nagle ci ograniczają. Jak na razie tylko będzie tylko to i nie wiem, może na przykład później zajmę się tym parkiem. Dobra, już się tym nie zajmuję. Dobra, teraz trzeba zrobić gdzieś jeszcze miejsca pod mieszkania. Okej. Gdzie tutaj można byłoby zasiedzieć? O! Dużo tutaj teraz osób poszło, pewnie najpierw do pracy. I już do pracy to pewnie jeszcze zrobić sobie zakupy. Dobra, teraz zrobię troszkę kilka jeszcze obszarów do mieszkania. Więc dobrze. Więc jak na razie. No to zrobię tak. Tutaj i tutaj, jak mam tutaj takie duże na przykład miejsca, to niech tutaj będzie jakaś, nie wiem. Tu niech się budują jakieś duże domy. Teraz tutaj trzeba jakieś jeszcze parki porobić, więc dobrze. I może jeszcze takie place. Dobrze, tutaj zrobię plac paradoksu. I już mieszkańcy są zadowoleni, już się zaczynają budować pierwsze wieżowce. Dobrze, ale jak z tym, no to trzeba tutaj jeszcze zająć się edukacją. Więc tutaj będzie jakaś duża szkoła podstawowa i czy tutaj zrobić dużą szkołę średnią?
Dobrze, tu będzie jakaś duża szkoła średnia i jeszcze... I później będzie trzeba tutaj robić i tak obiekty jakieś parkowe i te parkingi samochodowe, więc już się tym zajmuję. O! Tutaj będzie coś takiego i szybkie podłączenie. Więc tak na razie stąd będzie chwila. Tutaj będzie podłączenie i tu. Tu są jakieś mieszkania, więc dobra. Teraz zajmę się tą okolicą. I tutaj to już będą chyba same mieszkania. Tak, tutaj będą jak na razie same duże mieszkania. Więc tutaj wszystko przygotowuję po to, aby... No tutaj jak na razie na tych mniejszych, odizolowanych obszarach będą mieszkania. Bo jak się nie patrzeć, tutaj musi, po pierwsze, muszą być jakieś osoby, które będą tutaj jakieś pracować i robić zakupy. A raczej nie, jakie co robić zakupy? Obsługiwać trzeba to powiedzieć wprost. Ktoś musi te obszary obsługiwać. Więc teraz mógłbym sobie jeszcze więcej tych sklepów sobie dobrze. Teraz kolejne sklepy. Kolejne sklepy będą na tym obszarze. Tutaj zrobię sobie kolejne biura. To będą kolejne biura. I teraz sobie przygotuję jakiś kolejny hotel. Więc teraz czas, żeby... Dobrze. Teraz to chyba czas, żeby zająć się tą okolicą. Co takiego to planuję? A wiem, bo jak chodzi o te hotele, no to sobie zrobię najpierw duży hotel. Duży hotel będzie tutaj. Od razu. Teraz trzeba wokół tego hotelu zrobię sobie... Chwila. Wokół tego hotelu trzeba zrobić szybko podłączenie. Czyli drogi wokół tego hotelu. I po drogach wokół tego hotelu, no to będzie trzeba szybko jeszcze sobie... Tutaj będzie trzeba szybko coś zrobić, żeby... O, wiem. Tutaj będą... Jak na razie... Tu będą drogi. I tutaj jak na razie... O, tak to będzie wyglądać okolica tego hotelu. Tylko zobaczę szybko, co oni tu potrzebują. Najwięcej to popularność miejsca, niby unikatowe parki to. Potrzebne są jeszcze to i muszą mieć trochę więcej sklepów i więcej biznesu. Okej. Więc jak chcecie coś takiego, dobra, już wam to daję. Tutaj będzie dużo biznesu. Bardzo dużo biznesu. W przypadku zakupów, no to wam jak na razie stąd dotąd będziecie mieli sklepy. Chcecie jeszcze, żeby były jakieś obiekty unikatowe. Inne parki. Jak na razie tutaj będziecie mieli tylko wyłącznie parkingi. I tak chyba wam będzie to wystarczało. Tak.
Wow, już mi minęło tak ponad 20 minut. Dobrze, no to chyba już czas, żeby zakończyć na tym odcinek. Dobrze, <clears throat> więc co takiego powiem? A więc tak, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, tutaj zacząłem postawiać tak, hotele. Najbardziej to widać, że tutaj zacząłem zagospodarować tą dzielnicę. I to jest w tej dzielnicy opis do nowych obszarów do mieszkania. No to teraz tutaj co się pojawiło. Właśnie, co się tu pojawiło najbardziej? Tutaj pojawiły się miejsca pod turystykę. Dokładnie to pojawiły się tutaj jakieś tam nowe ośrodki, gdzie będą tutaj ludzie robili jakieś zakupy, imprezy, no takie w szczególności obiekty rozrywkowe. No, może gdzieś indziej postawię sobie jeszcze nie wiem. Gdzieś indziej to pewnie zajmę się jeszcze budową być może jeszcze kolejnych takich większych ośrodków. Ale jak na razie to tyle. Więc co takiego teraz powiem. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Tych widzów zachęcam do komentowania, a także polubień. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania, a także wszystkich zachęcam do pozdrowienia Blunixa. To wszystko z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia w następnym.